No spotkaliśmy się, zaprosiliśmy Państwa, aby chwilkę porozmawiać na temat tego, co przed nami w najbliższym czasie w Operze Wrocławskiej. No tutaj przede wszystkim jakby no wielkim wydarzeniem będzie koncert znakomitego kontratenora, jednego z najlepszych na świecie w tej chwili, Polaka Jana Jakuba Orlińskiego. Człowieka, tak jak już wcześniej wspomniałem, no właściwie artysty, można by rzec, renesansu. <laughs> Renesansu dosłownie i w przenośni, ponieważ no, specjalizuje się w muzyce barokowej, ogólnie w muzyce dawnej, ze względu oczywiście na jego głos. Jest to najwyższy możliwy głos męski, który naśladuje właściwie sopran. Tę muzykę przez swoje podejście w ogóle do świata pokazuje nam zupełnie inaczej. Jego interpretacja jest bardzo oryginalna. Oprócz koncertu, o którym tak sporo w tej chwili mówię, mamy przed sobą już właśnie ten najbliższy weekend z Madame, wracamy do Madame Butterfly, trzy spektakle, 20, 21, 22. Później pod koniec miesiąca no, wchodzimy jakby no w klimat Święta Zmarłych i 27, 29 oraz października oraz 2 listopada zapraszamy Państwa na no, jedno, w mojej ocenie jedno z najpiękniejszych rekwiem. Będzie to rekwiem Wolfganga Amadeusza Mozarta, zaaranżowane jako właściwie spektakl baletowy, ponieważ cały balet Opery Wrocławskiej wystąpi w choreografii Jacka Tyskiego wraz z śpiewakami, chórem i orkiestrą Opery Wrocławskiej. Następnie, jeśli chodzi o listopad, wracamy do Halki Stanisława Moniuszki 10, 11 i 12 listopada. Następnie 18, 19, 21 Kopciuszek Rossiniego. No i na koniec listopada 25 i 26 Poławiacze Pereł Bizeta, też oczywiście znany Państwu już spektakl. Także to są spektakle, które nas czekają w październiku i w listopadzie. Jeśli chodzi o grudzień, wracamy do kochanej przez publiczność Carmen. Spektakle mikołajkowe to będą specjalne spektakle premierowe dla naszych Milusińskich. Oczywiście nie zabraknie koncertów kolędowych, będą różne, będą kameralne, przygotowane przez naszych solistów, będą kolendy oczywiście zaśpiewane przez nasz, śpiewane przez nasz wspaniały chór. No i wszyscy oczywiście przygotowujemy się powoli do koncertów sylwestrowych. To będzie zupełnie premierowy też premierowe wydarzenie szykowane przez dyrektora Michała Znanieckiego. Tak jak sam to wymyślił, będzie to koncert opierający się na operze włoskiej. Także ja jestem sam bardzo ciekawy tego przedsięwzięcia, ale jestem przekonany, że znając pomysły i kunszt pana dyrektora Znanieckiego, na pewno będzie to wspaniały koncert. Mi udało się zaprosić na ten koncert znakomitego włoskiego dyrygenta, występującego z najlepszymi śpiewakami na świecie, na przykład w Arena di Verona, bo dyrygował i z Roberto Alagną, i z Leonuccim, więc to jest absolutnie najwyższa, nie lubię tego określenia, ale pokazująca rzeczywiście, pokazująca jego hierarchię w świecie muzycznym, najwyższa półka. Będzie to Giorgio Croci, znakomity włoski dyrygent, który właśnie przyjedzie i specjalnie dla nas przygotuje i zadyryguje, poprowadzi orkiestrą, chórem, solistami i baletem w ramach tych koncertów sylwestrowych. Planujemy po drugim koncercie sylwestrowym, ponieważ koncerty sylwestrowe będą dwa w dniu 31 grudnia. Pierwszy jest o 18, drugi o 22, także sama godzina, myślę, że rozpoczęcia tego drugiego koncertu, jakby to już daje nam jasną informację, że w ramach koncertu będziemy witać nowy rok.
O 18, tak?
I również planujemy oczywiście dla chętnych biorących udział w koncercie również bal w operze, tak?
Dzisiaj wielki bar w operze.
W operze, bal sylwestrowy. Także będzie się, mam nadzieję, jestem przekonany właściwie, <laughs> że będzie się działo bardzo, bardzo dużo i bardzo Będzie to dla Państwa, dla naszych melomanów, dla naszych widzów no, ciekawa oferta. Także to jest tyle, jeśli chodzi o końcówkę roku kalendarzowego. Już część z Państwa, może wszyscy pewnie już wiedzą, że zamieściliśmy na naszej stronie internetowej repertuar na kolejne 3 miesiące nowego roku, czyli od stycznia do końca marca. I tam oczywiście oprócz naszych spektakli operowych, no, króluje, na pewno to Państwo zauważyli, Skrzypek na dachu, których ilość zaplanowaliśmy około 16 chyba, ponieważ no, wiem, że Skrzypek na dachu jest bardzo mocno obleganym tytułem przez publiczność, kochanym przez publiczność nie tylko Wrocławia, ale i całej Polski. Więc no, postaraliśmy się tym razem zadośćuczynić oczekiwaniom i myślę, że mimo tej dużej ilości, myślę tutaj szefowa promocji i szefowa działu sprzedaży, jesteśmy przekonani, że uda nam się te 16 skrzypków, mówiąc kolokwialnie, sprzedać.
Tam jest, <laughs> no tam jest pani Jola. Pani Jola, czy już pani... Tak. Już bez problemu, już ruszyła sprzedaż, prawda? W momencie, kiedy tylko strona otworzyła sprzedaż, ludzie już się zgłaszają.